Hej, z tej strony Madziof, witajcie w mojej łazience. Już Was kiedyś tutaj powitałam, to chyba było na vlogu, na vlogmasie, więc pomyślałam, że dzisiaj też Was tutaj zaproszę wszystkich. Zazwyczaj widzicie, jak się maluję, zazwyczaj widzicie to, jak się szykuję, czy do filmów, czy na jakieś wyjście, czy jakiś po prostu fikuśny makijaż. A tak sobie pomyślałam, że na tym kanale jeszcze nie było takiego prawdziwego get unready with me, więc dzisiaj postanowiłam Was właśnie zaprosić do łazienki. Będziemy sobie zmywać makijaż, będziemy sobie opowiadać o kosmetykach, będziemy sobie ogólnie plotkować, takie babskie gadanie przy okazji robienia się, można powiedzieć, na bóstwo do spania tym razem. Jest już wieczór, ja jestem po nagrywaniu, usta miałam takie brązowe do nagrywania dzisiaj, więc już zeszły, jestem po obiedzie, po kolacji, więc tak jakby usta już mam starte, starty też już mam na pewno nos, trochę jeszcze ściągam, trochę jeszcze wycieram tego nosa, więc jest na pewno starty, a resztę będziemy ściągać, będziemy zmywać, pokażę Wam, jak to robię, pokażę Wam, czym to robię. No i może jakąś maseczkę sobie zrobimy, jakieś takie drobne spa, zobaczymy. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, jeżeli lubicie tego typu filmiki, jeżeli chciałobyście ich więcej z mojej łazienki, no to zachęcam do skomentowania i do oczywiście podzielenia się swoją opinią, a ja zaczynam Get Unready with me. Docencie to, że jesteśmy w mojej łazience. Łazienka jest naprawdę bardzo mała, a ja wjechałam tu z wielkim statywem i z wielkim oświetleniem, więc jestem tak ulokowana, że tylko w tym kąciku. Zapalimy sobie świeczuszkę. Stwierdziłam, że zostało mi tak niewiele tej świeczki z Krosna. Krosno Candle kiedyś kupiłam w Leroyu. Bardzo ładnie pachniała, w ogóle bardzo ładnie wyglądała, więc zapalimy sobie ją, zdenkujemy. Może się uda jeszcze zdenkować w tym miesiącu, więc zapalimy sobie, żeby było nam przyjemnie, żeby ładnie wszystko nam pachniało. No i do demakijażu koniecznie spinam włosy. Koniecznie spinam włosy, czy to gumką, właśnie się zastanawiam, czy zrobić to gumką, czy zrobić to klamerką. Ja lubię bardzo klamerki. Robię sobie ślimaczka, związuję z tyłu i po problemie, więc sięgnę po klamerkę. Okej, mam klamerkę. Związuję włosy I będzie można działać, no bo szkoda, włosy mamy w miarę świeże, no w miarę, no dzisiaj myte, więc jakby nie chciałabym ich upaćkać za bardzo. Okej, no i jeszcze jakby mi coś wystawało, no to najwyżej jakąś opaskę. Więc zacznijmy od ściągania wierzchniej warstwy. Do ściągania wierzchniej warstwy będę używała chusteczek. Ja używam chusteczek nawilżanych Lupilu z Lidla. I muszę wam powiedzieć, że są najlepsze, najgorsze to są Dada. Nie lubię ogólnie chusteczek takich, które są papierowe. Które są właśnie takie papierowe, są bardzo śliskie, one nic nie ściągają, więc wolę takie bardziej jakby, no nie wiem, szmaciane, coś w ten deseń. Więc mamy płyn micelarny, mamy chusteczki i lecimy. Jeśli chodzi o płyn micelarny, to ja nie potrzebuję jakiegoś super drogiego płynu. Najważniejsze <laughs> to to, żeby po prostu ściągał ten makijaż. To nie jest kosmetyk, który będzie pielęgnował moją twarz, więc nie potrzebuję nic absolutnie drogiego. Nie potrzebuję nic takiego, po prostu no testuję, uwielbiam płyny do demakijażu, płyny micelarne z Eveline. Jedne z tańszych, jedne z lepszych. Teraz testuję Marion, równie dobry. Naraz, naraz wszystko schodzi i o to chodzi. Ups. A no i kolejna ważna rzecz dla mnie to jest to, żeby płyn micelarny również ściągał tusz. Ściągał tusz do rzęs. Oczywiście nie musi być w tym najlepszy, ale jeżeli to robi, no to jest ekstra. Zobaczcie. Wszystko ładnie ściągnięte. Wystarczy przyłożyć i ładnie rozpuszczone. Więc bardzo lubię, jak właśnie płyn micelarny też ściąga makijaż oka. I po makijażu następnie używam czegoś dodatkowo zmywającego. Dzisiaj zrobię i dzisiaj <laughs> użyję tego, czego używam aktualnie, czyli Clean It. Clean It Zero, taka miniaturka. Mam 5 takich miniaturek właśnie, to są chyba jakieś koreańskie kosmetyki. To jest balsam. Balsam, który się rozpuszcza na palcach, w dłoniach do zmywania. Taki tłuściutki właśnie balsam. Zaraz wam pokażę. No, tak to się prezentuje. Nakładam to na twarz i tym tłustym balsamem będę ściągała resztki, które zostały na mojej twarzy. To jest moment, kiedy również używam olejów.
Ale aktualnie oleje sobie zamieniłam właśnie na te balsamy. Próbuję sobie czegoś nowego. O, możecie zobaczyć, to się ładnie rozpuszcza. No właściwie ten balsam jest taki oleisty, więc spełnia to samo zadanie. Więc w tym momencie używam albo oleju, albo właśnie tego balsamu. Albo jeżeli jest ciepło, a ja nie lubię się za bardzo tak znamaszczać tymi olejkami, no to używam czegoś takiego żelu micelarnego albo jakiegoś żelu takiego po prostu do demakijażu, czegoś takiego pieniącego się, czegoś takiego, co czuję, że rzeczywiście bardziej domywa i odświeża moją skórę, a tutaj jest takie bardziej natłuszczenie, nawilżenie, ściągnięcie w inny sposób tego makijażu i tych resztek. No zawsze mi się tutaj resztki osadzają w okolicach nosa. Namaczam lekko wodą, on wtedy zamienia się w takie mleczko. O, zobaczcie. Takie mleczko i tym mleczkiem jeszcze pomasuję twarz. Zmyłam twarz wodą i to jest ten moment, kiedy mogę nakładać jakieś kremy. Coś zostało na oczach? Robię jeszcze czasem test. Test tego, czy został mi jakiś tusz na oczach. To jest ten moment, kiedy nakładam tonik, kiedy nakładam kremy. Nie, nic nie zostało. Czyściutkie. Nakładam kremy na twarz i jakby to jest koniec, ale dzisiaj stwierdziłam, że zrobimy sobie właśnie jakiś peeling, jakąś maseczkę, coś pokombinujemy. Tak sobie pomyślałam, że dzisiaj zrobimy sobie peeling z KOI, drobnoziarnisty, Morela Alantoina. Proszę bardzo, tak się prezentuje. W środku jest taki pomarańczowy. Jezus, on pięknie pachnie. Cudownie pachnie. Nie wygląda najcudowniej, ale jest taki cienki, drobne drobinki ma. Bardzo ładnie peelinguje, bardzo ładnie, można powiedzieć, szlifuje, poleruje, więc ja go bardzo lubię. Więc póki jeszcze mogę, to go używam, no bo tutaj według daty ważności powinnam go już zostawić w spokoju, można by powiedzieć, ale ja wiecie, ja idę za węchem. <laughs> Ja idę za węchem, idę za konsystencją, jeżeli widzę, że coś wygląda słabo, jeżeli widzę, że coś się utlenia, jeżeli widzę, że brzydko wygląda albo że śmierdzi, no to wtedy już wiem, że czas wyrzucić do kosza, a póki tego nie robi, no to jak on wygląda? On wygląda jak taki karmelek. Jak taki skarmelizowany cukier i tak też dokładnie pachnie. Według mnie. Ja tam moreli nie czuję, tam bardziej czuję karmel.
Peeling zmyty. Buzia trochę zaczerwieniona, ale jakaś świecąca, jaka wyczyszczona. Czas na maseczkę. Jeśli chodzi o maseczkę, to myślałam, że sobie ukręcę jakąś maseczkę z alg różowych albo z jakiejś glinki, ale stwierdziłam, że już mi się nie chce, już mi się nie chce nic takiego kręcić. Potem to zawsze jest dużo do sprzątania, dużo pierdla, więc zrobimy sobie z Jadwigi trufle i peptydy maseczkę, taką wielgachną, wielgachną tubę, którą mam do wykończenia w sumie, więc to jest anti-age, czyli przeciwzmarszczkowa, antystarzeniowa, więc akurat dla mnie to jest taka konsystencja trochę jakby jogurtu. Ja lubię takie maseczki, one się fajnie wchłaniają, lubię, jak one się wchłaniają, widzę, że działają, więc takich maseczek mam trochę w swojej kolekcji. Chociaż wiecie, jak już mam swoją ulubioną i jej używam, to jej używam i używam i używam. Nie lubię zmieniać, bo widzę, jeżeli działa, jeżeli jest fajna, no to cały czas nią używam i nie zmieniam tej, dawno nie używałam właśnie. A no szkoda, szkoda, żeby się przeterminowała. Szkoda, żeby się zepsuła. Ja teraz jestem trochę, no zapoprałam sobie włosy. Jestem trochę uczulona na tym punkcie, na punkcie wykańczenia produktów. Robiłam sobie porządki w kosmetykach, takie noworoczne. No i muszę wam powiedzieć, że sporo, sporo kosmetyków niestety było zepsutych. Niektóre, muszę wam powiedzieć nawet, były podpsute, a były jeszcze w terminie. Rozwarstwiły się, właśnie śmierdziały, coś po prostu mi w nich nie pasowało, a mimo wszystko były w terminie, można według producenta było z nich korzystać, więc właśnie, więc ja bym tak ślepo nie wierzyła w te daty ważności, tylko jednak kierowała się intuicją. Czy będę nakładała coś tutaj pod nos? Może coś nałożę. Ile ją trzeba trzymać? <laughs> 5-10 minut. No to trzymamy. Widzicie, że zaczęło się wchłaniać najbardziej na czole i na nosie. I ja sobie teraz to rozsmaruję jeszcze, żeby się więcej wchłonęło. Szok. Szok, że na nosie. Chociaż byłam chora ostatnio, więc tak sobie myślę, że ten nos został tak sponiewierany, tak ściorany, <laughs> że mogło się... O, i broda.
No, myślę, że bardziej już się nie wchłonie. Tutaj to, co mam na policzkach, no to robi się już takie gęste, można powiedzieć, nie do rozsmarowania, jest takie zaschnięte. Więc na policzkach się najmniej wchłonęło, najwięcej na brodzie, najwięcej na nosie i na czole. Także bardzo się cieszę, że troszeczkę dowilżyłam tą skórę. Jak będę zmywała, będę zmywała po prostu chusteczkami namoczonymi w wodzie, także nie martwcie się, to nie jest tak, że po prostu przetrę twarz jedną chusteczką i to jest wszystko. Po prostu ją zaraz po prostu ją sobie wypłukam tyle razy, ile wytrzyma, także nic tutaj nie marnuję. W momencie, kiedy ja mam taką ją trochę podrażnioną po tym peelingu i później nakładam tą maseczkę, no to rzeczywiście jest taka fajna, no lubię ją po prostu. O, tutaj <laughs> na policzku jest tego sporo. Ja na nowy rok przysięgłam sobie. Mam takie postanowienie, żeby częściej robić te maseczki. Postanowiłam sobie, że przynajmniej raz w tygodniu mam tego na tyle, mam tych kosmetyków na tyle. Tak ostatnio sobie zerknęłam właśnie na te moje półki, one znajdują się tutaj. Zerknęłam sobie na te półki i stwierdziłam, że no codziennie, jeżeli nie robię makijażu, no to ja używam może z 4-5 kosmetyków. Także 4-5 kosmetyków używam, a mam ich naprawdę potąd, mam ich naprawdę dużo i może czas je zacząć wykorzystywać. Zrobiłam sobie właśnie taki mały paramament tego, co mam w moim składziku, można powiedzieć. Starłam sobie tą maseczkę i poczekam, aż wyschnie, sobie psiknę tonikiem. Więc sporo mam tych kosmetyków w składziku, a z części z nich nie korzystam. Już sobie postanowiłam, z których kosmetyków nie korzystam. Nie korzystam w ogóle praktycznie rzecz biorąc z kremów do stóp. Nie korzystam. Jeżeli smaruję stopy, to smaruję balsamem. Balsam do ciała, po prostu przejeżdżam po całym ciele i od razu też przejeżdżam po stopach, nie odkładam i nie biorę osobnego balsamu, kremu do stóp, więc kremy do stóp u mnie się w ogóle nie sprawdzają. Bardzo mało korzystam z samoopalaczy, a samych samoopalaczy mam chyba 4 albo 5, więc w najbliższym czasie nie planuję ich dokupywać i dokupię jeżeli jeden, jeżeli wykończę wszystkie, które aktualnie posiadam. Bardzo wolno idzie mi też zużywanie wszelkich produktów do stylizacji włosów, takich jak pianki, lakiery, jakieś tam gumy, żele. W ogóle żelu ja nie używam, jeżeli już, to może moi mężczyźni, ale oni wolą gumę.
Więc też nie planuję nic kupować, nie planuję się za niczym absolutnie rozglądać. No i zapasy, których mam najwięcej, no oczywiście psikamy sobie manuka, ziaja, manuka, liście manuka, tak. Bardzo fajnie nawilża, pięknie pachnie, uwielbiam ten zapach, uwielbiam ten zapach. Ja już mówiłam, że już miałam ten produkt, miałam pastę z tej serii, ona bardzo była jakiś czas temu popularna na YouTube i wróciłam do tego właśnie dzięki zapachowi wróciłam do tej mgiełeczki i w ogóle całą serię bardzo lubię. Dajcie znać, czy miałyście, czy korzystałyście, myślę, że na pewno. A miałam wam powiedzieć, czego mam najwięcej w zapasie. Najwięcej mam żeli do kąpania, żeli pod prysznic. Nakupiłam tego wcześniej, jeszcze przed wyjazdami na wakacje, żeby było. Później, no to jeszcze zostało, no bo no nie zdążyliśmy tego zużyć. Później jeszcze dokupił mi mój mąż Balea, jeszcze wcześniej zamówiłam sobie Trickle Moony, właśnie z niemieckich drogerii, z DM-u, więc no trochę tego mam, więc też nie zamierzam kupować. Chciałabym pokończyć to wszystko tak, żeby po prostu, żeby mogła na świeżo jakby iść do sklepu i móc sobie coś kupić, bo na razie jest tego naprawdę dużo, więc no projekt Denko u mnie jak najbardziej działa, jak najbardziej sprawdza się. To, co teraz będę nakładała, to będę nakładała krem pod oczy i krem już taki na noc, można powiedzieć, na spanie. I krem pod oczy to jest Balea. <laughs> Bo nie wiem, to wy mi powiedziałyście, że to jest krem pod oczy. Ja poszłam za waszą podpowiedzią i nakładam go pod oczy. Średnio mi się tak sprawdza. No krem jak krem, ale czy on się jakoś super sprawdza, czy on jakoś super po prostu nawilża, no to chyba nie. Ma taką konsystencję, której nie do końca lubię. Zostawia taki biały nalot, zaraz wam pokażę. Jest taki właśnie jak mleczko. No widzicie, <laughs> ja wiem, że trochę go za dużo nałożyłam, ale przekładam go też tutaj na tą górną powiekę, pod brew, tam sobie trochę masuję, no ale on zostawia właśnie taki biały nalot i czy widzę, że jest jakoś super nawilżający, czy te moje oczy są takie, czy ta moja skóra pod oczami jest jakaś taka super, super nawilżona, no to nie wiem. Na pewno byłam zadowolona z kremu z Eveline kokosowego, a z tego, no widzicie, ja to mogę wklepywać, wklepywać i to dużo czasu mija. No dobra, powiedzmy, że się wchłonęło. A jeśli chodzi o krem na noc, no to dalej korzystam z tych miniaturek, które wyciągnęłam z kalendarza adwentowego i na noc korzystam z tej miniaturki. Bardzo mi się podoba. Nuxuriance Ultra. Też jest anti-aging, też ma taką konsystencję bardzo gęstą. Tutaj jest informacja, że jest anti-aging, że odnawia, reshapes, czyli tam kształt twarzy, owal twarzy i wygładza zmarszczki. Już Wam pokażę, jaką ona ma, jaki on ma konsystencję. Sprawdzam te kremy i zapisuję sobie, jak mi się coś spodoba, no to sobie kupię dużą pojemność, no bo dlaczego nie, jeżeli coś mi się ekstra spodoba. To jest taki, no zobaczcie konsystencję. No jest taka bogata, ta konsystencja jest taka właśnie jakby tłuściutka. A pachnie takim pudrowym kremem, tak delikatnie, tak otulająco. No tak bardzo delikatnie, całkiem mi się podoba. Ja lubię oczywiście jak kremy pachną i te zapachy tych kosmetyków z Nuxa naprawdę przypadły mi do gustu niesamowicie. Niesamowicie i te oleje, i perfumy, i kremy, te, które pachną, no to są niesamowite dla mnie. Uwielbiam, uwielbiam ich kremy. Uwielbiam te zapachy. On jest jednym z kremów, które naprawdę bardzo mało pachnie. <laughs> Wolałabym, żeby bardziej pachniał, ale jest taki dociążający, jest taki nawilżający, jest taki dotłuszczający. No na noc dla mnie idealny. Ja uwielbiam, uwielbiam takie ciężkie kremy na noc. Wtedy czuję, że będę się odnawiać, będę się przeciwzmarszczkowywać jakby. No, widzicie, jak to się wszystko świeci, to jest wszystko po prostu takie napięte, nawilżone, wysmarowane, więc tak kończę. Kończę, rozpuszczam sobie włosy, żeby mi się nie odkształciły, ale mi się bardzo szybko odkształcają, zobaczcie. Okej, więc to już koniec. Koniec Get Unready With Me. Dzisiaj był taki troszeczkę powiększony. Nie zawsze tak robię. Nie zawsze wieczorem wjeżdża u mnie maseczka i peeling, ale tak jak mówiłam, według mojego postanowienia powinno wjeżdżać raz w tygodniu. W któryś dzień tygodnia, wieczorem, kiedy tam wcześniej na przykład idę do łóżka czy coś, lubię sobie robić takie spa i taki peeling wieczorem, kiedy już po prostu zmywam makijaż, nakładam pielęgnację i kładę się spać. Nie muszę już nic więcej na dzień, ani kremu na dzień, ani nic, po prostu już taka wysmarowana kładę się do spania, więc jeżeli już, to będę robiła je wieczorem. Więc taka moja pielęgnacja, takie unready with me, szybkie zmycie makijażu. Dajcie mi znać, jakich kosmetyków wy używacie do zmywania makijażu, jakie są wasze ulubione. Jeżeli macie mi coś do polecenia, to koniecznie piszcie w komentarzach pod tym filmem.
Zostawcie oczywiście łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, jeżeli filmik Wam się podobał. Troszeczkę wsparcia tutaj w moim tle, w mojej łazience. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Zapraszam na drugi kanał, kanał vlogowy. Tam będę próbowała dodawać więcej vlogów. Póki co wróciliśmy do tego, że dodaję jeden vlog tygodniowo, ale kombinuję, analizuję, sprawdzam. Też możecie mi podpowiedzieć, który dzień byłby dla Was najlepszy, która godzina byłaby dla Was najlepsza. Jeżeli chcecie, no to no, ja jestem otwarta, oczywiście podpowiedzcie mi też w komentarzach na dole, więc zapraszam na kanał vlogowy, zapraszam na Instagrama. A na dzisiaj to już wszystko, ja się z Wami żegnam. Cześć, pa!